Reiki na pomoc. Energia Reiki jest zbawienna dla wszystkich, którzy znajdą w sobie cierpliwość i uwierzą, że sami mogą sobie pomóc, zlikwidować ból, dyskomfort, ulżyć w cierpieniu. Reiki pomaga też wyciszyć się, znaleźć wewnętrzny spokój i harmonię, które są niezbędne do szczęśliwego życia, bycia zdrowym czy samoleczenia. Reiki jest proste, bo polega na przykładaniu dłoni do ciała. Oczywiście trzeba to zrobić odpowiednio. Kiedy boli cię głowa, żołądek, kolano czy inne miejsce w ciele, nieświadomie przykładasz do niego ręce. Kiedy trzymasz na nim dłonie przez dłuższy czas, zaczynasz odczuwać ciepło, a ból staje się nieco mniejszy. W taki sposób działa na bolące narządy czy części ciała energia Reiki. Opowiem Ci o moim przykładzie z Reiki, energią uniwersalną, kosmiczną, niezwiązaną z żadną religią. Energia Reiki daje niezwykłe wyciszenie. Jeśli wewnątrz ciała energia krąży prawidłowo, a energia w czakrach jest zrównoważona, człowiek czuje się dobrze. Jeśli z kolei energia jest zakłócona, pojawia się ból. Reiki to metoda uzdrawiania ciała i umysłu za pomocą energii. Przywraca spokój i równowagę we wszystkich narządach. Wtedy człowiek czuje się i jest zdrowy. Wiele lat temu przechodziłam obok księgarni i moją uwagę przykuła książka Reiki Energia z własnej dłoni. Kupiłam ją i zaczęłam czytać. To było coś, czego akurat potrzebowałam. W książce opisano bardzo dokładnie ułożenia rąk. Znalazłam tam informacje, jak wyrównać energię w ciele, umyśle i emocjach. Były tam też fotografie ułożenia rąk. Spróbowałam zastosować się do sugestii. Cały seans Reiki, który przeprowadziłam na sobie, trwał około 1 godziny 15-20 minut. Przykładałam dłonie według wskazań, czytałam o kolejnych krokach, nie odrywając dłoni od danego miejsca. Po zabiegu Reiki czułam się rozluźniona, spokojna, podobnie jak czuje się człowiek po kąpieli w jacuzzi czy relaksie w ulubionym miejscu. Ćwiczyłam codziennie i coraz bardziej lubiłam te zabiegi i wewnętrzną ciszę, która po nich następowała. Po takich seansach Reiki zaczęły się pojawiać w mojej głowie dobre pomysły i rozwiązania dręczących problemów. Co ciekawe, dręczący mnie ból w kolanie zmniejszał się. Zauważyłam, że śpię lepiej, mam więcej energii, chęci do działania. Pozytywne myśli i pomysły napływały do mnie niemal automatycznie. W tym samym czasie moja kotka przeszła operację. Zwierzę kładło się na moich otwartych dłoniach i wyczekiwało pomocy. Okazuje się, że i zwierzęta rozumieją moc Reiki. Później spotkałam mistrza Reiki, od którego otrzymałam inicjację do pierwszego stopnia Reiki. Ale zanim dostałam ten dar, medytowałam, a to, co widziałam i przeżyłam, opiszę Wam w kolejnym tekście.
Dziękuję za wysłuchanie. Życzę wszystkim wspaniałych chwil, wspaniałego życia i jak najmniej problemów czy zawirowań w życiu. Wasza wróżka Elżbieta Ellis.